W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak w łatwy sposób przygotować efektowne dekoracje na torty komunijne. Dzisiaj wspólnie przygotujemy sobie książeczkę z kartkami z papieru waflowego i okładką z masy cukrowej.
Zaczynamy od rozmierzenia sobie kartki i tutaj w zależności od tego, jak dużą książkę chcecie mieć, trzeba sobie podzielić całość na odpowiednie prostokąty, jakie ma mieć strona. U mnie będą to wymiary 7 na 9 cm. Następnie wycinamy sobie te prostokąty równych rozmiarów i układamy jedno obok drugiego. Ja do przygotowania tej książki wykorzystałam dwie kartki papieru waflowego. Papier waflowy ma z jednej strony gładszą, a z drugiej bardziej chropowatą powierzchnię, ale to Wy możecie sobie wybrać, która ma być bardziej widoczna. Następnie masę cukrową rozwałkowujemy na grubość około 3 mm i robimy z niej prostokąt. Okładka książki powinna być o kilka milimetrów dłuższa i szersza niż strony naszych książek. Tutaj też należy to sobie odmierzyć i ja za pomocą skalpela później wycinam nadmiar masy cukrowej. Masę rozwałkowałam na grubość również około 3 mm. Następnie na środku delikatnie, ale to bardzo delikatnie smarujemy masę odrobiną wody. Przyklejamy nasze kartki papieru. Ja tutaj pomiędzy jeszcze wkładam cienkie pędzelki, żeby później kartki podczas zasychania utrzymały swój kształt i dobrze zastygały. Znowu smaruję przy brzegu papieru wodą. Następnie przykładam kolejną kartkę, znowu pomiędzy wkładam pędzelki i tak długo, aż już uznam, że tych kartek jest dosyć. Pędzelki na razie cały czas zostają pomiędzy kartkami, żeby utrzymać kształt. Kiedy wszystkie kartki są już przyklejone, rozwałkowuję dosyć cienką masę cukrową na taki kształt prostokąta. Następnie obcinam nadmiar i kładę go na środek na łączenie naszych kartek, aby ładnie to ozdobić i żeby to łączenie nie było widoczne.
Kolejno można jeszcze ozdobić te kartki złotym brokatem. Ja tutaj biorę jadalny brokat spożywczy w kolorze złota i za pomocą tego pyłku nanoszę go na brzegi kartek oraz na elementy masy cukrowej, tak aby delikatnie rozświetlić te kartki, nadać im takiego efektu 3D. Całe zastyganie papieru waflowego po doklejeniu trwa kilka minut. Kiedy już wszystko jest gotowe, ściągam sobie moje pędzelki. Jeżeli te kartki utrzymują kształt, to znaczy, że jest ok. Jeżeli by Wam zaczęły opadać, to po prostu włóżcie z powrotem tamte pędzelki. Następnie dołożyłam sobie jeszcze zakładki, które mi zostały i to wszystko.
Zostawiam sobie książkę na kilka dni, aby wyschła, a następnie przyklejam ją na gotowy tort. Pod spód nakładam trochę świeżego tynku maślanego i w ten sposób książeczka będzie się dobrze trzymać. Tutaj jeszcze dodatkowo widzicie, że dokładam suszone kłosy i mój tort będzie gotowy. Miała tu być dekoracja minimalistyczna, więc za dużo dekoracji nie ma. Tutaj już sama książeczka robi robotę i bardzo fajnie to wygląda. Dołożyłam jeszcze złoty toper i tort komunijny jest już gotowy. Kłosy na bok tortu przykleiłam też na świeży tynk, żeby dobrze się trzymały. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to tradycyjnie proszę o łapki w górę. Kliknijcie też subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach, a tam będą kolejne dekoracje.